Dramatyczne, a często tragiczne wydarzenia, które towarzyszyły powstawaniu państwa polskiego. Niezwykłe tajemnice, rzeczy, o których nie uczyliśmy się w szkole. To wszystko znalazło się w książce Świt Państwa Polskiego pana profesora Andrzeja Buko, z którym mam przyjemność dzisiaj rozmawiać. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam pana.
Panie profesorze, jak widać tutaj w tej książce zakładek, ba nie tylko się nie zmniejsza liczba, ale jeszcze się zwiększa, bo co strona to trafiam na niezwykłe, ciekawe rzeczy. Dziś, jeśli pan pozwoli, chciałbym porozmawiać o fenomenie Krakowa i okolic, czy ziemi krakowskiej. Dla każdego praktycznie Polaka Kraków, zwłaszcza Wawel, jest no, czymś niezwykłym, czymś, co budzi takie pozytywne skojarzenia. Dla nas jest to kawałek historii, dla nas jest to coś naprawdę bardzo ważnego. Wzgórze Krakowskie, cały zamek Wawelu, zachowane tam zabytki, to wszystko przemawia do naszej wyobraźni. Również w pobliżu Krakowa Tyniec, klasztor w Tyńcu jest też czymś, co zapadło w naszej pamięci. Ale jeżeli już dochodzimy do tego, to warto może powiedzieć, że w przeciwieństwie na przykład do południowej Wielkopolski, która, jak wiadomo, gdzieś na początku X wieku została wręcz, można powiedzieć, zdewastowana, zniszczona, te grody zostały spalone, ludzie uprowadzeni w niewolę albo przesiedleni w okolice Gniezna, a tymczasem ziemia krakowska jakoś się uchowała. Panie profesorze, właściwie dlaczego tak mogło być? Dlaczego tak się stało, że ziemia krakowska była zupełnie inaczej potraktowana przez pierwszych Piastów niż chociażby Wielkopolska?
Tak, jest to wielka zagadka, którą od wielu lat próbują rozwikłać zarówno mediewiści, historycy, jak i archeolodzy. Faktem pozostaje, że te dramatyczne wydarzenia, o których wspomniał pan redaktor, rzeczywiście nie odnoszą się do ziemi krakowskiej. Co ciekawe, w obliczu różnych dokonań naszego pierwszego historycznego władcy, Mieszka I, jakoś nie widać, żeby on skierował swój wzrok w kierunku ziemi krakowskiej. Bo mamy ślady jego działalności w różnych regionach, w Małopolsce też, ale jest to ziemia sandomierska. Natomiast jeżeli chodzi o ziemię krakowską, jest cisza. Można powiedzieć w ogóle, że wiek X na ziemi krakowskiej przykrywa jakaś taka mgła tajemnicy. Brak źródeł pisanych, brak jakichś dodatkowych danych na temat wydarzeń, jakie tam miały miejsce, a działo się tam wiele w tym czasie.
No właśnie, bo przecież powiedzmy, że w wieku VIII było to, czy właściwie w IX było to Cały ten obszar pod panowaniem państwa wielkomorawskiego, które też było przecież państwem już wówczas chrześcijańskim. Mamy pewne takie informacje, chociażby z tak zwanej legendy panońskiej, czyli opisującej żywot świętego Metodego, który ostrzegał władcę siedzącego na Wiślech, że zostanie ochrzczony pod przymusem, bo ten władca sporo zadał tutaj cierpienia i bólu właśnie chrześcijanom. Czyli to chrześcijańskie państwo miało w swoim władaniu Kraków, a zatem można przypuszczać, że ten Kraków już wcześniej przeżył chrzest, chociaż w innym obrządku.
Można powiedzieć, że mogło tak być i to jest to wysoce prawdopodobne, aczkolwiek nie mamy bezpośrednich świadectw, że Kraków był w tym czasie schrystianizowany. Brak kościołów przede wszystkim, brak pochówków, powiedzmy z wieku IX czy z pierwszej połowy X wieku, które by wskazywały na to, że tutaj byli chrześcijanie i że chowano tych zmarłych w obrządku, byśmy powiedzieli, chrześcijańskim, czyli chodzi o pochówki szkieletowe. Ale no, można też powiedzieć po prostu tych cmentarzy nie odkryto, niekoniecznie one musiały się znajdować na Wawelu.
Ale panie profesorze, na Wawelu przecież mamy pozostałości bardzo starych świątyń.
Jest.
Być może one wcale nie powstały dopiero w X wieku, tylko znacznie wcześniej, bo w końcu akurat datowanie kamiennych budowli wcale nie musi być takie precyzyjne.
Tak, ma pan rację. A liczba tych świątyń, obiektów w ogóle architektury monumentalnej na Wawelu, bo tam są również i budynki świeckie, jest zaskakująca. To jest w sumie kilkanaście obiektów, z których powiada się, że co najmniej cztery z powodzeniem można byłoby odnieść do doby wielkomorawskiej. No, tak jak pan stwierdził, nie mamy precyzyjnych narzędzi do datowania architektury kamiennej, ale jest pewien paradoks, dlatego że takie nagromadzenie tej liczby architektury kopalnej w jednym miejscu, mówimy tutaj o Wzgórzu Wawelskim, jest samo w sobie czymś zdumiewającym również w skali europejskiej. Powiedzmy sobie jasno, że to wszystko, jeżeli powstałoby dopiero u progu wieku XI,
To byłoby bardzo dziwne.
byłoby bardzo dziwne. Co więcej, w tym czasie Chrobry, który był już po roku tysięcznym władcą, ale w Wielkopolsce, wznosiłby wszystkie prestiżowe obiekty nie tam, gdzie rezydował, ale w Krakowie na Wawelu.
No właśnie, dlaczego?
No więc to jest kolejne pytanie. Jeżeli byśmy uznali, że ten Kraków z jakichś względów był bliski Chrobremu, to jeszcze można sobie w jakiś sposób byłoby wyobrazić, aczkolwiek nie wiem, czy odbywanie cały czas podróży z Gniezna czy Poznania do Krakowa i z powrotem, no było czymś, co każdy władca chciałby, że tak powiem, chciałby imponować innym, no bo
A zwłaszcza w tym czasie, gdzie te podróże jednak trwały dużo dłużej niż dzisiaj podróż pociągiem z Krakowa do Poznania.
no tak. A przecież reprezentacyjny w tym czasie byłby Kraków tylko, prawda?
No właśnie.
Byłby Kraków. Wchodzi w grę zatem jeszcze inna możliwość, a mianowicie, że część spośród tych budowli powstała nieco wcześniej. Kiedy mówię nieco wcześniej, no to powiedzmy w wieku X, szeroko rozumianym. Nie będę tutaj się wdawał w dyskusję, czy już w czasach czeskich, czy jeszcze wielkomorawskich, ale że przed początkami XI wieku. Tym niemniej to nagromadzenie tych budowli jest jedną wielką zagadką, na którą, powiem szczerze, nie znajduję uzasadnienia.
Ale panie profesorze, bo to tak, oczywiście budowle, wiadomo, to jest bardzo ważna sprawa, ale o ile, tak jak wspomniałem, ta południowa Wielkopolska, czyli grody Tornow-Klenica, grody właśnie nad Chodelką, to no, zostały zniszczone właśnie gdzieś na początku X wieku. Tymczasem Kraków cały czas rozkwita, ba, jest bardzo bogaty. No w końcu te skarby, które zostały znalezione, te płacidła, które zostały znalezione w Krakowie, no świadczą o tym, że no, ktoś tam był bardzo bogaty. Nie wiem, czy to był akurat władca, czy może jego poddani się tak wzbogacili na handlu, ale no, to nie zostało zniszczone. To oni naprawdę, to był bardzo prężny i bardzo bogaty ośrodek.
Tak, ziemia krakowska kwitła co najmniej od wieku IX. Tam ukształtowała się w tym czasie pewna wspólnota etnokulturowa, ale również polityczna z władcą, który wymieniany jest jako książę potężny, silny wielce, o czym pan wspominał wcześniej, który szkody urządzał chrześcijanom, nie wiadomo czy na ich ziemi, czy też walczył z nimi, ale chodzi o kogoś, kto rzeczywiście odgrywał w tym czasie dużą rolę. To jest również wszystko wymieniane w kontekście Wiślan, ludu, który miałby zamieszkiwać na tym terenie. Wiślanie, kraj Wisły, wymieniani są trzykrotnie w źródłach pisanych tej epoki, a zatem raczej nie jest to jakiś wymysł, można powiedzmy, historiografii Pisze o tym i geograf bawarski, w geografii króla Alfreda wymieniany jest kraj Wisły, no i również w żywocie świętego Metodego. Była zatem jakaś wspólnota etnokulturowa, w której jednym z tych wiodących elementów byli Wiślanie. Był też przywódca, no i były, że tak powiem, rozległe włości, które przetrwały aż do czasów Mieszka. Te włości, o których mówię, to są wielkie grody, które mają analogię w kontekście Wielkiej Morawy. To są te wielkie grody Górnej Wisły ze Stradowem na czele, to już Zawada Lanckorońska, Naszowice, Naszacowice i parę jeszcze innych. Poza tym no to jest ten wielki skarb grzywien siekieropodobnych, ponad 4 tony, ponad 3600 sztuk w drewnianej skrzyni, zgromadzony. Pytanie, dlaczego w tym miejscu? No, powiada się, że to mamy świadectwo materialne najstarszego systemu fiskalnego tych czasów, a zatem skarbca, być może tego księcia potężnego, silnego, który siedział w Wiślech, prawda? Czyli początkowo uważano, że być może Wiślicy, no ale uznano ostatecznie, że chodzi o Kraków. To jest również pewna wspólnota, która nie zaznała konfliktów. Oni po prostu, tak.
Ale panie profesorze, tak, tylko wspomniał pan tutaj właśnie o księciu na Wiślech. No, być może na przykład Kraków kiedyś się tak nazywał, bo w końcu Kraków według legendy pochodzi od imienia księcia Kraka, którego córką była Wanda. Obojgu usypano ogromne kopce. To też było przedsięwzięcie inżynierskie całkiem spore i wymagało na pewno dużych nakładów. Wobec czego, no, bardzo możliwe, że to właśnie się odnosi do Krakowa. Ale wspomniał pan również o tej Wiślicy. Panie profesorze, no kiedyś była to bardzo popularna teza. Tam przecież znaleziono w kolegiacie w Wiślicy taką gipsową płytę, pięknie zdobioną, z trzema postaciami klęczącymi, modlącymi się. Odkryto tam fragmenty jakiegoś pałacu, podobno konchowego. Nie widziałem go, więc tylko mówię podobno, bo czytałem. No, czyli to były naprawdę potężne ośrodki.
Tak, Wiślica, jak mówię, siedział w Wiślech, to co znamy również z źródeł pisanych, niektórzy odnosili do Wiślicy i było to miejsce też, można powiedzieć, dla archeologii magiczne. Proszę sobie wyobrazić dwa palacja, dwie rotundy, owa płyta wiślicka, o której pan wspominał, coś, co kojarzono również z misą chrzcielną, co ostatecznie okazało się jednak pewną pomyłką, bo to jest forma naturalna, tak wyżłobiona, że sprawiała wrażenie owej misy, gdzie był Udzielano chrztu tym najstarszym chrześcijanom. No i wielka historia całej tej Wiślicy, która odgrywała w historii Polski niepoślednią rolę.
To może przypomnijmy legendę o Walgierzu wdałym albo udałym. To właśnie w tej legendzie występują postacie, które prawdopodobnie mogły zamieszkiwać teren dzisiejszej Wiślicy. A więc nie tylko mamy świadectwa materialne czegoś, no skoro były te palatia, no to znaczy, że to był ważny ośrodek, ale równocześnie mamy świadectwo legendarne.
Tak, ale proszę jeszcze wziąć pod uwagę, że kiedy mówię o tych zdwojonych odkryciach, które mogą pozazdrościć inne miasta, mamy też tam dwa grody.
No właśnie.
Jeden jest na Regii, czyli w centrum obecnego miasta, niedaleko kolegiaty. On jest w tej chwili nieczytelny, bo jest zabudowa, ale drugi jest widoczny, on jest w Dolinie Nidy, oddalony tam o kilkaset metrów od części centralnej i nadal wały tego grodziska są dosyć dobrze zachowane w terenie. I teraz pytanie, dlaczego wybudowano dwa grody w Wiślicy, skoro pochodzą z tego samego okresu, a różnica chronologiczna w ich powstaniu sięga, jak dowodzą wyniki najnowszych badań, co najmniej kilku albo kilkunastu lat. Czy jest pan w stanie to zrozumieć? Sens takiej inwestycji, plus te dwa palacja, dwie rotundy, dwa grody, no i cała ta tradycja, właśnie legenda, o której pan wspominał tutaj, i Wiślica jako wcześniej domniemana właśnie stolica państwa Wiślan, tak zwanego państwa Wiślan. Otóż z tymi grodami jest rzecz interesująca, a mianowicie okazuje się, że ten na łąkach nad Nidą, on reprezentuje starsze tradycje, byśmy powiedzieli takie wiślańskie, krakowskie. Tam występują elementy kulturowe, kultury materialnej, które nawiązują bardziej do tego, co się działo właśnie na terenach Wielkich Moraw. Na przykład jest tam kamienny wał w jądrze tego grodu. Te kamienne umocnienia są charakterystyczne, ale dla państwa wielkomorawskiego, byśmy powiedzieli również wczesnego państwa Przemyślidów, ale na pewno nie na ziemi krakowskiej. Występuje tam też tak zwana ceramika biała krakowska, która jest charakterystyczna dla tego horyzontu wiślańskiego, o którym wspominaliśmy, dziewiątowiecznego. A natomiast ten gród, o którym mówimy tutaj w centrum miasta, pobudowany został prawdopodobnie parę lat później, tak się wydaje, ale już nie przez tę samą wspólnotę. W moim przekonaniu ten nad Nidą reprezentuje starsze tradycje, te krakowskie właśnie, tej cywilizacji Polski plemiennej. Natomiast ten w centrum Wiślicy to był gród wybudowany, uważam, przez Piastów. A dlaczego go wybudowano? No dlatego, że to był etap pośredni pomiędzy Sandomierzem a Krakowem dla zajęcia Krakowa. Dla zajęcia Krakowa.
I tutaj prawdopodobnie umiejscowili się Piastowie przed wkroczeniem do Krakowa, który nie został zburzony, zniszczony, jak to się działo z wieloma innymi grodami, ale po prostu przeszedł jakoś tak płynnie w ich ręce. No i też pytanie jest dlaczego?
No, panie profesorze, to można sobie również wyobrazić, że chrzest Polski w 966 roku to był tylko jeden z kilku chrztów, bo na przykład, skoro to byli Wielkomorawianie, a dodatkowo znamy wspomnianą już legendę panońską, czyli tego świętego Metodego, który napomina owego władcę siedzącego na Wiśle, żeby się ochrzcił.
Płynnie.
Prawdopodobnie zostali ochrzczeni, ale w tym obrządku właśnie słowiańskim, czyli wschodnim, wobec czego no tutaj Piastowie się jako wpychają czy wypychają tę religię, czy ten ryt wschodni i wprowadzają do Krakowa się już jako ta nowa religia, nowa władza, ale tak częściowo, pewnie, no może nie pokojowo, bo to nigdy pokojowo nie mogło być, ale jakoś tak, żeby dało się współistnieć.
Tak, zresztą ten kazus Krakowa nie jest bynajmniej jedynym, jeżeli chodzi o to liturgię w języku słowiańskim, bo to generalnie biorąc religia była ta sama, natomiast jedynie język był, można by powiedzieć w cudzysłowie, narodowy, zrozumiały dla miejscowych.
No tak.
Więc moglibyśmy tutaj wymienić Kraków. Niewątpliwie w tej samej grupie moglibyśmy wymienić niektóre ośrodki na ziemi lubelskiej i tutaj bym się odniósł do Podebłocia, gdzie są, pamięta pan, te słynne tak zwane tabliczki z Podebłocia ze znakami pisma, które odczytywano jak Jezu Chryste zwyciężaj, bądź w drugiej wersji jako monogram Jezus Chrystus.
Tak.
Jezus Chrystus, po prostu znaki alfabetu greckiego. To byłby drugi taki, byśmy powiedzieli tutaj ten element, również z elementami kultury materialnej Wielkiej Morawii, mówię o tej właśnie Kotlinie Chodelskiej. Trzeci taki element to byłaby Polska centralna, tu mam na myśli rejon Łęczycy, a ściślej Czerchowa. Tam też jest fenomen taki występowania dwóch grodów blisko siebie. Jeden to jest Łęczyca o bardzo starej metryce, gdzieś tam już od VII wieku i trwa cały czas aż do dnia dzisiejszego. A drugi obok jest Czerchów. Czerchów jest o tyle interesujący, że on powstał w IX wieku i wraz z powstaniem państwa polskiego został kompletnie zniszczony i już się nie odrodził. Jest tam rzecz ciekawa. Piastowie zniszczyli i Łęczycy, i Czerchów, ale Łęczycę odbudowano i odgrywała też znaczącą rolę w całej historii państwa polskiego, a Czerchów znikł z mapy tej części Europy. Też jest pytanie dlaczego. Otóż Czerchów reprezentuje tradycję wielkomorawską. Tam uważa się, że byli jeźdźcy, że byli to po prostu militarni, zbrojni wojownicy, którzy tam się usadowili i stamtąd być może próbowali się jakoś organizować. Była to, krótko mówiąc, rzecz obca dla Piastów, więc po zniszczeniu obydwu Czerchów przestał istnieć już na zawsze, ale Łęczyca pokonana została odbudowana. Czyli tych punktów mamy więcej, jeżeli chodzi o Wielką Morawę, nie tylko właśnie odnosi się to do Krakowa.
Zaczęliśmy od tego, że tam ten Kraków jakoś nie został zniszczony, zburzony, tylko właśnie wręcz przeciwnie, był rozbudowywany, coraz większą rangę uzyskiwał. No a może po prostu właśnie to była zasługa Bolesława Chrobrego, który jako syn pierworodny Mieszka po prostu dostał ten fragment ziemi, musiał go utrzymywać albo pilnować jako książę taki, no powiedzmy, regionalny. No a miał do tego potem sentyment, to było jego miejsce, wobec tego ten Kraków rozkwitł, a Chrobry przenosił właśnie siedzibę, ja bym powiedział stolicę właśnie do Krakowa.
Tak, aczkolwiek powiedzmy sobie jasno, że my nie mamy żadnego źródła, mówię o źródłach pisanych, które by potwierdzało, że Chrobry przed objęciem swego władca w Wielkopolsce był umocowany w Krakowie. To jest teza historiograficzna.
Nie, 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 to jest moja tylko taka hipoteza i to, wie pan, hipoteza laika.
Ale mówię, to jest teza historiograficzna, którą sformułował swego czasu profesor Gerard Labuda i ona jest przyjmowana przez większość historyków, a przyczyny tego są dosyć oczywiste. Mianowicie w regieście dokumentu Dagome Judex, w którym Mieszko ofiarowuje swoje całe władztwo stolicy Piotrowej, wymieniani są członkowie tejże familii dynastycznej, ale nie ma tam Chrobrego.
A
Nie ma tam Chrobrego.
to ciekawe.
I zadawano sobie pytanie, on tam jest z Odą, wymieniany swoją małżonką Odą, ale nie wymieniany jest w tej grupie familijnej Chrobry. Otóż zadawano sobie pytanie, z jakiego powodu. I wtedy właśnie profesor Labuda zasugerował, że z tego powodu, iż on był w tym momencie władcą ziemi krakowskiej, że tam został usadowiony również jako przez swojego stryja, księcia czeskiego Bolesława. On miał tam swoją dziedzinę i stąd Kraków się rozwijał pomyślnie. Nie było potrzeby go, że tak powiem, zajmowania siłą.
Dodatkowo pacyfikować i niszczyć.
Tak, tak.
A więc same sensacje, które, przypominam, wynikają, a właściwie które znalazłem w pana znakomitej książce Świt Państwa Polskiego. Przypominam, pan profesor Andrzej Buko napisał tę książkę. Książka jest jeszcze, no może już nie jest taka ciepła, jest sprzed paru miesięcy, ale naprawdę zawiera same sensacyjne wątki. Panie profesorze, liczę na to, że będziemy mieli okazję się jeszcze spotkać i porozmawiać o innych sensacjach, które pan zawarł w tej swojej książce. Liczę na to miłe spotkanie. Dziękuję panu bardzo, a państwa, moich widzów i słuchaczy, zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.